Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dzień dobry, jesteśmy.
Witamy w poniedziałek.
Co mówiłem o tym, że czy będzie w czwartek i w piątek papatka? Kto ma rację? Witamy serdecznie i zapraszamy na poranek z papatką. Jedziemy z koksem.
Mogliśmy się połączyć. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dziwne to jest, jak tu moja żona w offline mówi, jak jej nie ma, to zaraz są jakieś problemy techniczne. Ja mogę być tylko stąd kilometr temu w domu, w biurze i problemów technicznych nie ma. Jak tylko wyjeżdżam, słuchajcie, się pojawiają. Ale cóż, takie życie. Co mi tu pokazują? Słuchajcie, jakieś reklamy, reklamy. Dobra, słuchajcie, mamy już szesnaście. Słuchajcie, ja, ja od żony przejąłem, słuchajcie, słuchajcie, zauważyliście, słuchajcie. szesnastego czerwca mamy, czyli już po połowie, po połowie, nie, nie, jeszcze nie po połowie roku, połowa czerwca nami, nawet nie wiem, kiedy to minęło, poniedziałeczek. Od razu mówię ci, co nie dojdą do końca poranka z papatką, że jutro też nie będzie poranka z papatką, bo mi żona powiedziała, że, że idziemy do fryzjera.
A ja na chwilę tylko idę. No ale do dziewiątej nie zdążymy.
Ja sprawdzę, czy na pewno jutro, bo wiecie, wiecie, czego moja żona nigdy nie ma.
Tak.
Nie, ona nie ma notesu ze sobą.
Ja dostałam es em es a, że mam przyjść jutro na ósmą.
es em esy wysyłają, a ja nie dostałem.
Tak. No.
To może mamy inny dzień. W każdym razie jutro poranka z papatką też nie będzie, to wam to już obiecuję, bo ja znam swoją żonę. Wiecie, że znam swoją żonę? Także dzisiaj jesteśmy i imieniny dzisiaj obchodzi Aneta, Benon, Justyna, Alina, Albert, Aurelian, Aure, Aureusz, Benona, Cyryk, Jan, Judyta, Ludgarda, Tychon. Ehm, przysłowie na dzisiaj: nie trzeba w czerwcu o deszcz prosić, przyjdzie jak zaczniemy kosić.
No.
Takie prześmiewcze trochę, nie?
Nie trzeba w, w czerwcu o deszcz prosić, bo nie wiem, czy zrozumieliście.
No przyjdzie jak zacznie kosić. Na złość trochę. Małgorzata Stolarska powiedziała, fuh, jakieś włosy mi tu latają. Najlepszym dla nas w życiu rozstanie jest rozstanie z, z pesymizmem.
Tak.
To jest najlepsze, tak. Optymiści mają lepiej, tak. Co my tu mamy? Krysiu, już chyba przywitałem. Ania, dzień dobry. Mariola, dzień dobry. Zbierajcie się. Monika, Marta, dzień dobry. Barbara, Gośka jest. Dzień dobry. Jest Ania. Mirosława, Renatka wysłała serducha. Patrycja, dzień dobry. Danuta, dzień dobry. Dobra, i mamy jeszcze nietypowe święta. Mamy tak, Międzynarodowy Dzień Pomocy Dzieciom Afrykańskim. Bo piszą, że Afryka to piękny kontynent, niestety dotknięty silną biedą. W bogatej Europie trudno sobie wyobrazić, jak żyją w warunkach, jakie żyją tam w warunkach dzieci. No ja mam trudność sobie wyobrażenia, w jakich warunkach żyją dzieci afrykańskie, ale mam bardzo łatwość sobie wyobrażenia, kto rządził Afryką i w jaki sposób eksploatowało się Afrykę, jak się dążyło do tego, żeby dzisiaj Afryka była w takim stanie, a nie w innym i kto tego dokonał, nie? Jest również Dzień Dziecka Afrykańskiego i to jest, słuchajcie, znowu kolejna jakaś hipokryzja ludzka, bo święto jest obchodzone od dziewięćdziesiątego pierwszego roku życia z inicjatywy Organizacji Jedności Afrykańskiej oraz UNICEF-u. I teraz o co chodzi? Wydarzenie upamiętnia masakrę dzieci w Soweto koło Johannesburga w R P A. Dzisiaj to jest dzielnica Johannesburga, gdzie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, jak to ładnie napisali, reżim rasistowski strzelał do dzieci, do, do protestujących przeciwko niskiemu poziomowi edukacji. W całym R P A, słuchajcie, bo sobie doszedłem do Wikipedii, bo chciałem wam o tym powiedzieć, bo to dosyć ważne jest. W całym R P A w tym siedemdziesiątym szóstym roku, w dniach szesnastego osiemnastego czerwca dwadzieścia tysięcy ludzi wyszło na ulicę. Zginęło, słuchajcie, co najmniej sto siedemdziesiąt sześć osób w samym tym Soweto. Około tysiąca zostało rannych, a z innych źródeł wychodzi na to, że zginęło między czterysta a siedemset osób. Strzelała do nich policja, policja, która była na usługach rządu, na, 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 na usługach apartheidu, czyli białego rządu Afrykanerów. A teraz sobie dalej sobie pomyślcie, a jak kto nie wie, to niech zajrzy w internet albo do książki historii, kto w tamtych czasach rządził R P A. Kto dzisiaj, uchodząc za, za, za wyspę y, wolności, miłości i w ogóle tolerancji, kto w tamtych czasach rządził do R P A i czy, na czyje, że tak powiem, polecenie polityczne strzelano do dzieci w, w Afryce. No tak, akurat musiałem wam powiedzieć, bo jak ja takie rzeczy czytam, to mnie zaraz trochę trzęsie, nie? E, aż mi ciężko było, aż mi ciężko było znaleźć dowcip potem po takiej Afryce, no ale jest tak. Kogo tu jeszcze nie przywitałem? Jest Ewa, jest, dzień dobry, jest Bożenka, jest Katarzyna, jest Ania, jest Stanisława, dzień dobry, Beata, Marzenka, dzień dobry, Bogusia, Marzanna. Także trzeba czasem tam powiedzieć, co się w ogóle dzieje, bo, bo, bo nie wiem, to jest jakaś masakra. To był siedemdziesiąty szósty rok, czyli większość z Państwa, którzy są, jest, byliście na świecie, gdzie strzelano do dzieci w Afryce i to przez Rząd biały całkiem nam bliski. No dobra, ale żeby nie było całkiem na smutno, mam taki dowcip, który mógłby się w moim domu również przydarzyć. Tylko muszę końcówkę zmienić, bo on jest jakby, teraz nie wolno tak mówić, więc muszę znaleźć. Czyli znalazłem, że popularnym męskim afrykańskim imię jest Oliver na przykład, Oliver. Więc będzie Oliver. Słuchajcie, ale to mogło się u nas zdarzyć. I z Jasia zrobię Marysię, bo to, to mogłoby tak być. Marysia przychodzi smutna do domu, bo dostała pałę z geografii.
No, to też się zgadza.
Wkurzony ojciec zaczyna wypytywać Marysię, czego nie wiedziała, a ona mówi, że nie wie, gdzie jest Afryka. No ty, taka owaka, jak możesz nie wiedzieć, gdzie jest Afryka? No tak, to poszukaj mnie, jak jesteś taki mądry. Też by się tak odezwała do ojca. E, nawet mnie nie wnerwiaj, tylko przynieś mapę Polski. E, Marysia przyniosła, tata, tata patrzy na tę mapę, patrzy, patrzy, piętnaście minut się męczy, po czym mówi do Marysi. No nie wiem, nie umiem tej Afryki znaleźć, ale musi być gdzieś blisko, bo mamy w pracy Oliwiera, a Oliwier do pracy przyjeżdża rowerem.
No. No to ja nie wiem, czy to jest śmieszne, wiesz.
To tak. No, to jest śmieszne.
<laughs>
U nas mogłoby się wydarzyć.
Eee...
Ona nie jest smutna.
Czekaj, pan Papatek ma fryzurę jak Stanowski.
Nie, ja, ja, bardzo, ja bardzo proszę pani, bo no nie, ja bardzo proszę. Proszę.
<laughs>
I moja żona wygląda podobno jak pan Kaczyński, ja mam wygląda jak Stanowski, bardzo.
Nie wyglądam jak Kaczyński.
Albo jak Kim Jong-un.
O Jezus Maria, wiecie, znaczy się tak, nie, no my się, my się przyzwyczailiśmy do tego, każdy w nas widzi kogoś tam.
Nie, bardzo was proszę. Nie, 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 od, odcinamy się, nie.
Każdy nas widzi tam kogoś, <laughs> słuchajcie. Kiedyś na weselu jedna ciotka właśnie z twojej strony, pamiętam, taka blondyna powiedziała, że jestem taką podobna do takiej artystki francuskiej. Nie, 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 do takiej innej, takiej już starszej, ona już nie żyje. Także słuchajcie, każdy, <laughs> no, każdy widzi, co chce widzieć.
Dlatego, <laughs> bo nie, bo nie żyje. No.
My wszystkich bardzo pozdrawiamy. My jesteśmy, słuchajcie,
Nie jesteśmy.
yy, nie, my, yy, nie wiem, czy tolerancyjni jesteśmy, już sama nie wiem. Yy, <laughs> zależy, gdzie się postawi, ale yy,
Zależy, gdzie się postawi. Ja bym tak sobie pomyślał, że jeżeli postawimy, jeżeli weźmiemy milion Polaków albo i czterdzieści milionów i postawimy gdzieś kreskę średnią, to ja jestem zdecydowanie, jeżeli chodzi o tolerancję, powyżej tej kreski, ale w stu procentach nie, bo to się uważam, że się nie da czasami.
yy, tak, ale ja chciałam powiedzieć, że jestem odporna na te wszystkie takie pisania tam, wiecie, że reklamuje pani krem na zmarszczki, a nie widzi pani swoich zmarszczek pod oczami, nie? Albo yy, występuje pani przed kamerą, a jest pani przy kości, nie? Albo ma pani farby do włosów, a pani włosy są niepofarbowane, albo tam ma pani krzywe zęby, albo coś tam. A Wiecie co, mam to gdzieś, nie? Także ja, ja na to jestem uodporniona i tam możecie sobie pisać, co chcecie.
Ale przecież nic złego nie napisali.
Yy, no, no ale piszą, że ten, że fajny gość, no.
No, nie, nie ma.
Ale dobra, tam, yy, słuchajcie, dobra, także my ten.
O, patrz, coś o psie. Znalazłem dowcip o naszym psie. Mój pupil dzisiaj cały dzień żyga. <laughs> Karma wraca. To, to było, to było, to był, to był dowcip dla psiarzy.
Ojejcie, dobra, no także słuchajcie, no. Yy, yy, no.
No, no, no.
Nie, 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 nikt nas nic nie uraził, słuchajcie, bo my jesteśmy ten, ja już jestem uodporniona na różne tam rzeczy, także wiecie.
Rady zawitałem. Moja sobie nawet już do głowy nie wrzucam.
Yy, ja już sobie nawet tego do głowy nie wrzucam.
Nie, nie, pani Bono, nie ma, <laughs> nie ma szansy. No i...
Nieraz się tylko pośmiejemy, co ludzie wymyślają i, i ja mówię, Boże, skąd to się ludziom bierze, nie wiem.
A wyobraża sobie, jak już tak powiem, wyobraża sobie pani Stanowskiego w kolorowej marynarce? Bo ja nie bardzo. I w długich włosach.
No.
Jedziemy z koksem.
Eee, radość zawitała. Słuchajcie, dzisiaj będzie taki nietypowy, yy, nietypowy rzecz, bo zawsze mówię o jakichś ziołach, dzisiaj też będzie o ziołach, ale o produkcie.
Ale,
Co?
ale tam, tam też mogłaby być radość.
Gdzie radość?
No bo jeden z tym produkt, jeden z rzeczy, które robi, to roz, roz, tam potrafi, żeby ładną masz kupę, nie? To ktoś, kto ma zatwardzenie, to potem wielką radość może mieć po spożyciu.
Mhm, tak.
No ale dobra, ja się nie w tego tam.
Eee, słuchajcie, także dzisiaj będzie o...
Witam upalnie. Pani Tereso, pani nawet, pani nawet nie prowokuje.
U nas nie jest upalnie.
U nas jest listopad.
Nie, listopad może nie, ale jest ciemno, ciemno i pada u nas, słuchajcie, leje.
Październik. Leje. Ja byłem z psem na dworze, więc wiem, leje. Nie?
Leje, jest ciemno i, i wczoraj było faktycznie powyżej trzydziestu stopni, a dzisiaj pogoda jest całkowicie inna.
Pani, pani Bono, on, tam jest dużo hejterów na TikToku, ale jakby moja żona wrzucała tą transmisję dla ludzi trzydzieści plus, to by ich było mniej po prostu, bo żaden nastolatek nie pisze, że ma osiemnaście, tylko, znaczy nie pisze, że ma trzydzieści, tylko pisze, że ma osiemnaście i wtedy jak pięć lat ma, to tam zanim dojdzie do trzydziestu trochę mniej.
No.
Więc jak się wpisuje filtr, że dla trzydziestu w górę, to nie ma problemu. No.
Słuchajcie, dzisiaj będzie o takim produkcie Triphala.
No.
Ja nie reklamuję tego konkretnego produktu, bo ten produkt pod nazwą Triphala występuje i w soku, ale występuje też w kapsułkach, występuje też w proszku, w herbatce.
Dzień dobry. W Katowicach jest słoneczko, zobacz. No.
My akurat w papatce mamy w soku i mamy w kapsułkach, bo to się u nas najczęściej sprzedaje. Kiedyś jeszcze mieliśmy proszek, ale z tym proszkiem tak było różnie, słuchajcie. Ale jak się pojawi na indyjskiej hurtowni, to na pewno proszek też kupię, bo Triphala jest to bardzo fajny produkt. I cóż to takiego jest? Jest to mieszanka trzech rodzajów owoców, tak? Trzech rodzajów owoców, nie polskich, są to owoce indyjskie i jest tam amla, tak?
To jest piętnaście.
Amlaki, haritaki i bibitaki. Trzy indyjskie owoce. Każdy z tych owoców ma inne działanie, a razem, a razem, słuchajcie, mają niesamowite działanie tonizujące na nasz układ pokarmowy. Produkt jest, słuchajcie, rewelacyjny, szczególnie jak ktoś ma problemy z układem pokarmowym, a powinnam zapytać, a kto w dzisiejszych czasach nie ma.
Yy, Słuchajcie, amla, amlaki działa głównie na płuca, żołądek, wątrobę, serce, kwaśny smak, tak? Amla, też mamy sok z amli, część z Was już kosztowała, mamy kapsułki z amli na odporność, mówi się, że amla to naturalna witamina C, słuchajcie, tak?
O.
Ona jest w ajurwedzie, jest takim żywiołem ognia, tak?
Dobry.
Bogate źródło antyoksydantów, flawonoidów, tak? Źródło witaminy C, jedno z najbogatszych źródeł witaminy C. Także amla, kwaśna amla. Drugi owoc, haritaki, harada inaczej, ma sześć, yy, yy, smak z przewagą, z przewagą gorzkiego, tak? Amla kwaśna, haritaki, słuchajcie, yy, kwaś, gorzkie, haritaki gorzkie, tak? <clears throat> Co jeszcze, słuchajcie? Yy, bibitaki, yy, czuć słodkość, gorzkość, cierpkość, słuchajcie, działa też rozgrzewająco, tak? Głównie też na płuca, serce i wątrobę. No i słuchajcie, te trzy owoce razem, słuchajcie, to jest nie, niesamowita, słuchajcie, mieszanka, która likwiduje zaparcia, oczyszcza, tonizuje cały układ pokarmowy, więc jak ktoś ma zaparcia, to jest też, szuka jakiegoś fajnego, naturalnego produktu, to jak najbardziej.
Dziękujemy.
Co jeszcze, słuchajcie, odtruwa nasz organizm i dzięki czemu lepiej wchłaniają się substancje odżywcze. Łagodzi pracę jelit, słuchajcie, tak? Szczególnie jeżeli jest to pacjent z uchyłkowością jelit, tak? Z, z jelitem drażliwym. Obniża też podwyższone ciśnienie krwi. Co jeszcze? Mówiłam, że na zaparcia dobre, ale też lik- likwiduje uporczywe biegunki.
To ja mówię,
Działa również w tą stronę. Likwiduje uporczywe biegunki właśnie przy jelicie drażliwym. Jeżeli ktoś ma ciągle biegunki, to właśnie Triphala jest też dla niego.
ale to
Co jeszcze? Z bólami jelit bardzo fajnie walczy, ale też pomaga przy,
podzielony kraj nawet pogodowo. No.
no, przy otłuszczonej wątrobie, słuchajcie. Działa przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie, pomaga oczyścić wątrobę z toksyn, pomocna w wydalaniu kamieni moczowych, słuchajcie.
Dobry.
Yy, ogólnie, słuchajcie, yy, odmładza organizm. Osoby, które yy, chcą troszeczkę schudnąć, to jest też bardzo pomocna, tak? Yy, no i jakie wskazania? Kto, słuchajcie, kto powinien stosować tą trifalę? Na pewno dolegliwości żołądkowo-jelitowe, najróżniejsze. Uporczywe biegunki, ale także uporczywe zaparcia. Niestrawność, zgaga, wzdęcia, gazy, zespół jelita drażliwego, wrzodziejące zapalenia jelita grubego, uchyłkowość jelita grubego, otyłość, nadwaga, nadciśnienie tętnicze oraz, słuchajcie, osłabiona odporność. Triphala. I mówię, tutaj mamy w kapsułkach jedną, dwie kapsułki Jedną kapsułkę dwa razy dziennie i trifale zawsze po posiłku, tak? Po posiłku. Więc dwa razy po posiłku. Ta trifala w kapsułkach pięćdziesiąt sześć złotych, dziewięćdziesiąt kapsułek. Triphala w soku też po posiłku, trzydzieści mililitrów. Mam ją półlitrową, pół litra kosztuje siedemdziesiąt złotych, a litrowa trifala sto dwadzieścia pięć. I tutaj producentowi zabrakło naklejek, słuchajcie, oryginalnych takich tych czerwonych. Więc trifala ta duża wygląda tak, ale to jest oryginalny indyjski produkt, tak? sto dwadzieścia pięć litr, pół litra siedemdziesiąt albo kapsułeczki. Także wszystkie te osoby, tutaj wy znacie ten produkt, słuchajcie. Yy, yy, czy dla pieska może ten produkt być stosowany? Szczerze, bo ona nie zastanawiałam się, bo nasz pies też ma takie bardzo duże problemy jelitowe, właśnie dzisiaj idziemy z nim do weterynarza, yy, jest zapisany na wizytę, yy, bo też ma bardzo duże właśnie problemy, ale wiesz co, nie zastanawiałam się.
Mi się, mi się wydaje, że nie, bo nie ma takiej potrzeby, choćby jest witamina, jest ta, nie triphala, tylko owoce z witaminą C, jak się nazywają.
Amla.
Więc amla, którą on generalnie nie potrzebuje na sto procent, więc myślę, że znalazłoby się coś skuteczniejszego.
Yy, także słuchajcie, yy, ta w płynie też jest polecana dwa razy dziennie po posiłku, trzydzieści mililitrów, tak? Yy, także tutaj kobiety w ciąży i matki karmiące, na nich oczywiście tutaj nie było badań, więc tutaj już w konsultacji z lekarzem, ale bardzo Wam Triphalę polecam, jeżeli macie problemy, bo, bo jest bardzo, bardzo fajne. Źle zobaczyłam czterdzieści, bo aż zaparował termometr. Gdzie jest czterdzieści pięć? U pani Aniu w Kielcach jest, pani tam gdzieś koło Kielc, w Nowym Sączu pani mieszka, nie? I tam jest czterdzieści.
Ale, ale nie wiadomo, że to Celsjusza jest.
Mhm. Mój piesek ma czasem biegunki. No nasz też, Bona, bo nasz wszystko po prostu co złapie, to zje. <coughs> I teraz nie wiadomo, czy złapał coś i zjadł, no czy jest chory, tak? Mnie to wciąż gubi, co kiedy brać. Czy po, czy przed. Akurat trifale po i tutaj na każdym z opakowań jest napisane, że po. Tak? No słuchajcie, no to jest problem, bo ja wiem, że część z Was <coughs> wysypuje sobie te suplementy rano szczególnie. <coughs> Przepraszam. Czekaj, muszę popić, bo coś mi wpadło.
Nie wiem, widocznie chciała skłamać, skoro tak... Aha, aha.
Nie, ta rodzynka mi.
Pewnie, nie, aha, bo jadła rodzynki rano, rozumiecie. Pewnie chciała powiedzieć o tym, że część z Państwa wysypuje garść rano i je naraz, nie zastanawiając się nad tym, jak to ze sobą działa.
No jak to ze sobą działa i czy to w ogóle jeść na czczo, tak?
No.
Tak, na pewno tak się nie robi. Ja jestem akurat przeciwniczką tego, żeby wszystko tego i z rana, tak?
Yy, raczej sobie to jakoś podzielić, tak? Część w ciągu dnia, część z rana na czczo, tak? Część suplementów musicie brać z jedzeniem, na przykład potas, bo on bardzo podrażnia żołądek i się bardzo człowiek źle czuje, jeżeli na czczo to zje. Witaminkę D trzy, A D E K bierzemy zawsze z jedzeniem, bo on się dobrze rozpuszcza w tłuszczach, tak?
No chyba, że już jest tu.
No chyba, że jest w tłuszczu, ale wiecie, no to tutaj też trzeba to wszystko tego, nie? No i nie przesadzać z tymi suplementami, bo, bo niektórzy to naprawdę prze, ten. A lekarz poleca węgiel rozpuszczać pieskowi.
Wszystko zależy, co się dzieje.
No.
Mhm. Węgiel to może pownąć tu i teraz i tylko tyle. Ja zmieniłam karmę pieskowi, wszystko się ustabilizowało, ale to wszystko zależy, co się dzieje, bo czasami jest to choroba, czasami jest to zła karma, czasami jest to, że zjadł coś nad tym, no i tak patrząc o psem, nie?
No.
Bo życie z psem to wiecie, na czym polega, nie? Że jeden drugiemu patrzy w pysk, co akurat zjadł, nie? No i, i tak, tak trzeba.
No.
Jak się mam psa myśliwskiego, który zjada wszystko, co mu wchodzi w ten, to tym bardziej.
No. No, no my mamy myśliwskiego, on po prostu, wiecie, no, no co bardziej śmierdzi, no to jest lepsze, tak? Jak ja sobie zrobiłam tą, jak ja sobie zrobiłam tą gnojówkę z tej pokrzywy, jak ja otwieram to wiadro, gdzie mam tą gnojówkę, a ona naprawdę śmierdzi, daje tak, nie wiem, czy ktoś ten sobie nawozi, nie wiem, dziewczyny, bo wy tam uprawiacie różne rzeczy, ja mam maluteńki ogródeczek, ale zrobiłam sobie gnojówkę z pokrzywy, słuchajcie, i w taki, zamknęłam to w takim wiadrze z pokrywką.
O! Dzień dobry.
Kurde, jak to daje, jak to otwieram i wczoraj podlewałam pomidory. Słuchajcie, to tak daje, no więc pies to ogon mu tak latał, no tak oblizywał mi to wiadro ze wszystkich stron, bo tak, wiecie, no tak to śmierdziało, nie? No. Yy... Co pani powiedziała? Na jednym live'ie powiedziała, że wszystko wolne razem, bo się w żołądku podzieli. Pani Litko?
To, to ja nie wiem, z której się tam...
Nie wiem, ja szczerze to no, no. <laughs> Nie wiem, no, nie wiem dziewczyny, ja absolutnie nie.
Jeżeli ta pani uważa, ktokolwiek to jest, że żołądek to jest dziura, gdzie siedzą robotnicy i dzielą sobie odpowiednie rzeczy na odpowiednie miejsca, no to, no to tak niestety nie działa i, i to wiadomo.
Nie wiem, ja wszystko jem w jakiś tam, wiadomo, że bo to się też nie da tak, ale no jem w jakiś określonym, tego rano sobie coś zjem, coś sobie biorę do pracy, tak, jakąś herbatkę sobie zaparzam w pracy, wieczorem sobie coś zjem, tak.
Co to jest złoty robal? My takich rzeczy tu nie mamy, nie wiem, co to jest.
Ja absolutnie, no nie, ja jestem przeciwnikiem, tak jak ja widzę, co, co wy robicie, że wkładacie sobie do jednego pojemnika wszystkie suplementy, to nawet wczoraj, posłuchajcie, Braci Rodzeń, to nawet taki <clears throat> jedna z firm farmaceutycznych też właśnie w ten sposób reklamuje swoje suplementy, jak się potem okazało.
No, Przemek to przerwa, no.
Nie, ja jestem akurat przeciwniczką tego, tak? Nie.
Dzień dobry. Dobra, to ja jeszcze dowcip na koniec, taki trochę lekarsko-medyczny i idziemy do, idziemy do pracy, nie? Słuchajcie, bo jest dobry, słuchajcie.
Baba umarła i nie przychodzi już do lekarza, więc lekarz udaje się na jej grób i słyszy zduszony głos. Panie doktorze, ma pan coś na robaki? Nie spodobało się mojej żonie.
No.
To przychodzi drugi dowcip, jak się mówiłem, spróbujemy mojej żonie. Przychodzi gruba kobieta do lekarza. Panie doktorze, łykam te tabletki, łykam, ale nie chudnę. To niemożliwe, a bierze je pani tak jak kazałam dziesięć razy dziennie? Oczywiście, jedną po każdym większym posiłku. Hmm.
A ja nie na temat. Sprawa.
Czy jest, czy jest jakiś must have na kolana? Powinna mieć operację kolana zniszczone skrzypią, mam czterdzieści dwa, schudłam ponad dwadzieścia, jest przyczyny, czy coś pomogą, czy coś jeszcze, siarki, z cholesterolu. Przede wszystkim pani kupuje sobie ten rdest ptasi i pokrzywę, która rośnie teraz wszędzie, pije pani codziennie napar z pokrzywy i to w dużej ilości i z rdestu ptasiego, nie?
No jak już musi być, no to też się nie da tego, tak?
Mm.
No rdest ptasi pokrzywa w dużych ilościach i pije sobie pani, to tak jak Marek mówi. No kolagen, no kolagen też może być, glukozamina, siarka przeciwbólowo działa.
Może pani, może, mo, może, możemy panią wesprzeć maścią niebieska, biszolinem, czyli maścią z biszofitem, może pani kolana moczyć w biszoficie.
Biszolin?
E, tak, to może pani wszystko zrobić. Spokojnie, może pani chyba na akupunkturę nawet dziś podejść, jakby pani, no tak, tak.
No, no biszofitem można,
Ale kolagen, ale kolagen może pani sobie zrobić, teraz uwaga. Podaję przepis na najprostszy, najtańszy kolagen na świecie. Kupuje pani mięso, najlepiej jednego rodzaju. Robi pani, robi pani co najmniej kilka godzin, a najlepiej kilkanaście rosół.
najlepiej wołowej, tam muszą być kości.
Kości, a mówiłem mi się? To kości z kości, mięso z kośćmi.
Nie mówię.
Kilkanaście godzin gotuje pani rosół, czy tam bulion, jak pani woli, bo to jest, chodzi o to samo. I ma pani wtedy bulion kolagenowy i na pani miejscu jadłbym to codziennie po szklaneczce co najmniej. No.
Gotuje pani raz na tydzień, wlewa pani w słoiczki, codziennie pani wypija sobie taką szklankę tego i to jest najlepszy kolagen, tak?
A, a może też pani kupić u nas kolagen, jak pani tam lubi.
No też kolageny też mamy, ale to jest bardzo tego, no i to, no są
Pokrzywa dobra jest na wszystko, no i na stawy też, bo to jest zioło specjalne, ale przede wszystkim na stawy i tak dalej. Rdest ptasi, może, można skrzyp, ale skrzyp trzeba trochę pogotować i tak dalej.
skrzyp.
Nie? Tak gotuję szpik, no po dwanaście godzin, no i bardzo dobrze.
Też, tak, co najmniej dwanaście godzin, albo nawet jeszcze i dłużej, słuchajcie.
Cześć, cześć Olu. Ja wczoraj, Ola, chciałem do Gliwic skoczyć do ciebie, ale moja żona powiedziała, że jesteś na weselu, więc nie mam wyjeżdżać, robić najazdu na jakiś ten. Bo chciałbym powiedzieć, że twój boczek był najlepszy na świecie, takiego nie jadłem.
Wszystko już Ola zjedliśmy, no.
I, i, i z wszystkich rzeczy, które przysłałaś, i tak boczek był najlepszy.
<laughs> Marek stwierdził, że boczek był najlepszy. Także chyba zrobię jakieś zamówienie u ciebie, bo faktycznie ten boczuś był dobry i ten. I to salami ostre, ostro też było dobre.
I mniej więcej pod koniec miesiąca będę znowu przez Katowice wracał.
No.
No i kurze łapki też można do tego bulionu włożyć.
Oczywiście.
Jak ktoś ma dostęp do kurzych łapków i gotować i takie coś jeść, słuchajcie.
Dobra, kończymy, słuchajcie, bo to nie, nie o to chodzi.
No.
dwadzieścia sześć minut. Nie, znowu. Trzymajcie się. No.
Golonka wołowa albo no, nóżki. Kiedyś się jadło galaretki, teraz, teraz słuchajcie, kto robi w domu galaretkę z nóżek albo tego?
Oczy.
Nikt nie robi, albo z golonki, tak? No czy może, tak, kończymy.
Czy ja już mogę zakończyć? Kończymy. Jutro nas nie ma jeszcze raz, więc nas nie, znaczy nie ma nas o godzinie ósmej pięćdziesiąt pięć, bo o dziesiątej, jak nawet żona nie zdąży od fryzjera, to Marysia zacznie, czyli pani promocja będzie z nami od dziesiątej i działamy. Cześć i czołem, miło nam, że byliście z nami, znaczy mi przynajmniej miło, ale myślę, że myślę, że żonie też.
Dziękujemy, że jesteście z nami, mimo że my ostatnimi czasy jesteśmy mało regularni, tak? Ale tego i teraz znowu w tym tygodniu czwartek jest wolny.
Patrz, jak ja cię wspieram, zrobię jeszcze raz.
No, także słuchajcie, bardzo Wam dziękujemy, że jesteście z nami, że aż jest sto piętnaście osób na, na Facebooku, słuchajcie, i trzynaście osób na TikToku, bez żadnych reklam, bardzo Wam dziękujemy.
I to bez Instagrama,
No, no.
bo dobre wyroby mało lat. Tak, jedziemy z koksem. Już muszę się wyłączyć, słuchajcie, musimy iść do pracy. Trzymajcie się, cześć.
Pozdrawiamy, pa, pa.